Cześć kochani! Dzisiaj porozmawiamy o energiach drugiej połowy miesiąca lutego. Jesteśmy po doniosłym nowiu w wodniku, którego energia zaczyna się manifestować i zagęszczać i buduje się, aż dojdzie do pełni księżyca w znaku Panny, która odbędzie się dwudziestego siódmego lutego o godzinie dziewiątej dziewiętnaście. Będzie to czas wyboru, którą drogę wybierzesz. Drogę ofiary, ofiary sytuacji, podleganiu wszystkiego i wszystkim, czy drogę odpowiedzialnej i suwerennej istoty, świadomie decydującej o tym, co dzieje się w Twoim życiu. Ale jeszcze wcześniej, siedemnastego lutego, odbywa się pierwsza z trzech w tym roku kwadratur Saturna do Urana. Saturn był ostatnio zakryty przez promienie Słońca i niewidoczny na niebie. Teraz pojawia się, żeby zrobić od razu kwadraturę z Uranem. Kiedy Saturn był niewidoczny na niebie, jego działania były też niewidoczne dla opinii publicznej i wszystko działo się za kulisami. Można powiedzieć, że realizował jakiś swój ukryty plan, któremu teraz przeciwstawi się Uran siedemnastego lutego. Ten aspekt niesie ze sobą naprawdę ogromną masę przeciwstawnej energii. Z jednej strony mamy Saturna, który nie chce odpuścić starych struktur, nie chce oddać władzy. Z drugiej mamy rewolucjonistę Urana, który pragnie wyzwolić ludzkość z okowów zniewolenia. Mamy wolność przeciw zniewoleniu, nowe przeciw staremu. Saturn to struktury, rządy, dyktatura, reżim, materialna forma wszystkiego, czyli stary świat trzy D, a Uran to mental, to porozumiewanie się rezonansem pól morficznych, to telepatia, to ujawnienie prawdy i powstanie z kolan ludzkiej istoty, czyli to, do czego zmierzamy, cztery D, pięć D. Na zie-, na poziomie indywidualnym będzie to z kolei czas, kiedy zdamy sobie sprawę, co musi odejść z naszego życia, co trzeba zmienić lub co potrzebuje naprawy, pewnego rodzaju renowacji w naszym życiu. Ale też bądźcie uważni w tym czasie, bo to czas, można dosłownie go nazwać czasem olśnień. Nagle coś się wydarzy. Będzie miała miejsce jakaś rozmowa, coś przeczytasz, zobaczysz film i nagle zrozumiesz, na czym polegał problem, z którym borykasz się od wielu, wielu lat. A kolejnego już dnia po tej kwadraturze mamy tą wielką zmianę energii. Słońce opuszcza stellium w wodniku i wchodzi w znak ryb. Pozostawia tę całą energię powietrza, wszystkie analizy, przemyślenia, nowe idee, innowacje i mówi: ok, stworzyłaś plan z Merkurem w retrogradacji, przeanalizowałaś go, naniosłaś poprawki, podczas nowiu wyobraziłaś sobie, wykreowałaś szczegóły, czego chcesz. A teraz Słońce wchodzące do znaku ryb mówi: przyszedł czas, aby iść dalej. Dosyć myślenia, teraz zostaw już umysł i poczuj to. Ryby to bardzo uduchowiony znak, którym rządzi Neptun. To znak rozwoju świadomości. To miejsce, gdzie dochodzi do głosu nasza intuicja, budzi się nasza bezwarunkowa, bezwarunkowa miłość, świadomość.
To też znak odosobnienia. To sygnał, że czas zatrzymać się i skierować do wnętrza. Czas przenieść analizę swojego planu nowego życia z umysłu do serca. W tym czasie na niebie zaczynają być znowu widoczne Jowisz, Saturn i Merkury również. Więc jakby od nowa odradzają się na niebie. To potężna siła odrodzenia, również dla nas. Trzy planety w przeciągu dziesięciu dni odradzają się na niebie. To wielka rzadkość. Na odradzenie jakiego aspektu życia wpłynie to e, dla każdego znaku zodiaku, mówiłam w nagraniach dedykowanych poszczególnym znakom. Jeżeli chcecie sobie przypomnieć, zapraszam do obejrzenia. Następnie dwudziestego pierwszego lutego Merkury wchodzi w bieg prosty w końcu i zaczyna się czas działania. Kolejnym potężnym zastrzykiem energii dla nas będzie trygon Plutona z Marsem. Połączą się dwie bardzo, bardzo silne energie w pozytywnym aspekcie. W tym dniu można wręcz przeforsować coś, co normalnie nie byłoby możliwe. Wręcz z precyzją lasera tego dnia można wykonać jakieś działanie. Będziemy czuć taką ogromną chęć zrobienia czegoś, dążenia do nowego i będziemy czuć, że nie ma rzeczy niemożliwych. dwudziestego piątego lutego Słońce zrobi sekstyl z Uranem. To piękny aspekt wyzwolenia, to nowe szanse i możliwości kroczenia nową drogą pełną wolności, tą, którą sobie obraliśmy. Te wszystkie energie jednoznacznie wskazują, że zaczął się czas akcji i to z ogromnym błogosławieństwem wszechświata. Ten czas zarówno kolektywnie, ale też na poziomie indywidualnym może być naprawdę momentem, który przyniesie jakiś przełom, jakieś ważne, pozytywne działania. Koniecznie uważaj, jak kierujesz energię w tym czasie. Trzymaj w ryzach swoje myśli, bo moc manifestowania tego, czemu poświęcasz swoją uwagę, będzie potężna. No i oczywiście nasza Wenus dwudziestego piątego lutego wchodzi do znaku Ryb. Wenus uwielbia być w znaku Ryb. To czas dla niej naprawdę odpoczynku, po czasie, kiedy była w Koziorożcu, w Wodniku. W końcu Wenus może być naprawdę sobą, emanować pięknem, kreacją, miłością, tak jak lubi. To wspaniały czas dla nas na uzdrowienie, naprawienie relacji międzyludzkich na każdym polu. To świetny czas, żeby zostawić za sobą po prostu przeszłość. I tak wydarzenie po wydarze-, wydarzeniu budujemy energię do pełni. I będzie ona odbywała się na osi Ryby, gdzie będzie Słońce, oraz Panny, gdzie będzie znajdować się Księżyc. Ta pełnia jest zwieńczeniem całego miesiąca lutego, miesiącem potężnych, skrajnych energii. Podczas tego dnia mamy spojrzeć z praktycznego punktu widzenia z kolei, co powinniśmy zmienić w organizacji naszego dnia codziennego, w naszej pracy, w naszym sposobie traktowania swojego ciała, szeroko pojętej takiej higieny życia.
Czy te codzienne czynności wspierają nas na drodze do naszego spełnienia? Czy ściągają nas z naszej drogi powołania? Ważnym tematem w znaku Panny jest zdrowie i sposób leczenia. Znakiem Panny rządzi, rządzi poza Merkurym oczywiście Ceres, uosobienie Matki Ziemi, która nas karmi, uzdrawia tym, co sama rodzi. Dlatego ważnym tematem podczas tej pełni będzie też leczenie naturalnymi metodami. Ziołolecznictwo, homeopatia, olejki eteryczne. Są to wspaniałe dary natury, które generalnie znajdują się w zasięgu naszej ręki. Również organiczne jedzenie, czyste jedzenie, powrót do natury. Może warto zdecydować się na wdrożenie jakiegoś chociaż jednego małego nawyku, który może spowodować ogromne zmiany na co dzień. Na przykład codzienny spacer, pół godziny jogi, rozciąganie albo wyciszenie myśli na chwilę każdego dnia. To czas, aby zastanowić się nad swoim zdrowiem. Czy dbamy o swoje ciało? Jak się odżywiamy? Jak śpimy? Te zwyczajne z pozoru rzeczy wpływają ogromnie na jakość naszego życia i oczywiście też jednocześnie na wzrost naszej świadomości, na nasz rozwój. To czas, aby z dokładnością Panny przyjrzeć się, w jaki sposób zamierzamy zrealizować nasz plan, który stworzyliśmy podczas nowiu. To kontynuacja tego działania, krok po kroku, jaka praca jest do wykonania fizycznie, abyśmy ruszyli z miejsca. Nie chodzi o to, abyśmy te działania podczas tej pełni wykonali. Chodzi o jasne oszacowanie realnej sytuacji i zdecydowanie, co trzeba zrobić, aby nasz plan mógł być wykonany. Czyli na przykład, czy w związku, w którym jesteśmy, możemy wprowadzić wystarczające zmiany i modyfikacje, aby osiągnąć zamierzony efekt, czyli podejrzewam bycie szczęśliwą i spełnioną. Warto szczerze zastanowić się nad odpowiedzią, bo ma ona służyć tylko Tobie. Nikt nie będzie tego sprawdzał, oceniał i nie musisz nic robić od razu. Chodzi tylko o rzetelną analizę sytuacji. Czy dany związek, praca, czy jakakolwiek sytuacja, w jakiej obecnie się znajdujesz, jest w stanie tak się przetransformować, żeby osiągnąć realizację swojego założonego planu, czy też nie. Jeżeli nie, to trzeba jasno określić status danej sytuacji, albo do renowacji, albo do definitywnego zakończenia. To właśnie praca na tą pełnię, realna ocena sytuacji i dokonanie wyboru, czy chcesz być ofiarą swojego życia, czy jego odpowiedzialnym kreatorem. Ważne, żeby uświadomić sobie, że te ziarenka, które zostały przez nas zasiane podczas nowiu, nie wyrosną, jeżeli fizycznie nie ruszymy z pewnymi sprawami.
I to jest kwintesencja tej pełni. Energia skrupulatnej panny ma nam w tym pomóc, wdrożyć nawet małymi, małymi kroczkami, ale systematycznie jakieś działania, które będą kawałeczek po kawałeczku zbliżały nas do naszego celu. Tak naprawdę mamy wyartykułować na głos to, co tak naprawdę wiemy gdzieś tam w środku już od dawna. Tylko z lęku, braku motywacji czy siły albo z lenistwa tego nie robimy. Więc może załóż sobie, że podczas pełni chcesz zobaczyć prawdę i zdecydować, co musisz zrobić, aby posunąć się dalej. Nie musisz wiedzieć od razu, jak to zrobić, dokładnie kiedy, ale przyjmij do wiadomości, że to jest do zrobienia fizycznie i otwórz się na transformację tego w odpowiednim czasie, który nadejdzie. Ale daj znać wszechświatowi, czego chcesz, a on będzie wiedział, jak i kiedy to przeprowadzić w sposób najlepszy dla ciebie. Kiedy Mars wejdzie do znaku Bliźniąt czwartego marca, zdecydowanie łatwiej będzie o siły witalne i taką inicjatywę do działania. Nie będzie już takiego oparu, oporu, <laughs> w jakim Mars zmagał się w byku, w znaku stałym. Podczas pełni Jowisz będzie tworzył trygon, czyli najbardziej pozytywny aspekt z północnym węzłem księżycowym, czyli naszą drogą powołania. I będzie dodatkowo wspierał nasze działania zmierzające do właśnie wypełnienia naszego przeznaczenia. Będzie napełniał nas entuzjazmem, jak to ma w zwyczaju Jowisz, więc trzeba to wykorzystać. A więc bądź odpowiedzialnym opiekunem swojego wewnętrznego dziecka, swojego ciała, swojego życia. Bądź odpowiedzialną istotą, która świadomie podejmuje decyzje dotyczące przecież swojej przyszłości. I co najważniejsze, bądź swoim przyjacielem w tym procesie. Nie poddawaj siebie ani innych krytyce. Panna z natury pragnie być perfekcyjna i często zbyt pochopnie wygłasza, wygłasza wręcz naszpikowane krytyką tyrady. Odpuść zatem sobie i odpuść też innym. I trzymaj swoje myśli w ryzach. Kieruj swoją uwagę w pozytywne rzeczy. Nie daj się wciągnąć w jakiś dramat, negatywną grę. I pamiętajmy, że Słońce wraz z Wenus w znaku Ryb mówi: zatrzymaj się. Zatrzymaj się, aby wykonać bardzo ważną wewnętrzną pracę i skierować do, się do swojego wnętrza i wsłuchać się w głos naszego serca, ponieważ nasze decyzje o wiele lepsze są, kiedy podejmowane są sercem, a nie umysłem. I pamiętajmy, że jesteśmy wręcz zalewani teraz potężną, uzdrawiającą nasze komórki energią, która aktywuje nasze prawdziwe D N A, cały czas podnosząc naszą świadomość. To ogromne wsparcie płynące prosto z centrum galaktyki pomaga nam transformować nasze życie Generalnie na każdym poziomie. Pamiętajmy zatem, że może mamy potężnych sprzymierzeńców, potężnych opiekunów we wszechświecie, więc dajmy im znać, czego pragniemy. Dajmy im znać, że jesteśmy otwarci na proces transformacji i określmy jasno, czego, czego chcemy, jakie są nasze wybory. A teraz przejdźmy do poszczególnych znaków zodiaku i przyjrzyjmy się dokładnie, na jaki aspekt życia warto zwrócić uwagę, szczególną uwagę podczas nadchodzącej tej pełni. A, i mam dla Was też mały konkurs. Mam dzisiaj przed sobą kłosy pszenicy. Pytanie dla Was. Dlaczego podczas omawiania właśnie tej pełni w znaku Panny mam kłosy pszenicy? Wybiorę spośród osób, które napiszą poprawną odpowiedź w komentarzu pod filmem i podam informację, jaki aspekt życia będzie uaktywniać ta pełnia konkretnie w tym danym horoskopie urodzeniowym i jak to najlepiej wykorzystać. Serdecznie zapraszam do wspólnej zabawy. Dla Was, drogie skorpiony, pełnia stoi w sekstylu do Księżyca w Pannie oraz trygonie do Słońca. To ogromne błogosławieństwo Wszechświata, nowe szanse, nowe możliwości. Można powiedzieć do spełnienia marzeń. Pojawią się nowatorskie pomysły, niespodziewane szanse zrobienia czegoś, o czym już dawno rozmyślałaś. Te porządki, które rozpoczęłaś podczas nowiu w rodzinie, teraz przenieś na swoich znajomych, współpracowników, na przyjaciół. Zastanów się, komu poświęcasz swój cenny czas. Czy ludzie ci wzbogacają cię? Kogo zasilasz swoją energią? Będziesz wybierać, których ludzi jeszcze chcesz w życiu jako przyjaciół, sprzymierzeńców, partnerów biznesowych, a których już nie. Przyszedł też czas, kiedy zaczynasz być bardziej prospołeczna niż wcześniej zdecydowanie. Zaczynasz być bardziej zainteresowana tym, co dzieje się na poziomie kolektywnym. I to właśnie zmobilizuje Cię do szukania ludzi myślących podobnie do Ciebie. I nie, nie chodzi tu o połączenia w rodzinie, tylko połączenia poprzez wspólne cele, idee, przekonania. Może pojawić się również w Twoim życiu zwierzak, który będzie Twoim najwspanialszym, najwierniejszym przyjacielem, obdarzający Cię bezwarunkową miłością. Jednak pamiętaj, że to zobowiązanie na wiele lat i bądź na to gotowy, decydując się. Przyszedł teraz też czas na zwiększenie działań w internecie, dotarcie do szerszej grupy odbiorców z tym, co masz do zaoferowania. Pojawią się też pomocni ludzie wokół Ciebie. Mogą to być też mecenasi, czyli ludzie, którzy otoczą Was wsparciem i przedstawią z kolei odpowiednim ludziom.
Jest to zdecydowanie początek Twojej drogi do spełnienia naprawdę Twoich marzeń i takiej niezależności w każdym aspekcie Twojego życia. Może to potrwać parę miesięcy, może rok, ale to, co teraz zaczniesz, da Ci satysfakcję z tego, co robisz. Znajdziesz ludzi podobnych do, do Ciebie i razem będziecie tworzyć plan dla dobra nie tylko swojego, ale również dla innych. A to jest ważne. Pamiętaj o pracy, którą rozpo-, rozpoczęłaś podczas nowiu, o budowie swojego poczucia takiej przestrzeni, bezpieczeństwa, bo to właśnie da Ci wewnętrzny fundament do rozwinięcia skrzydeł i wyjścia na szerokie wody, abyś mogła zaprezentować światu wszystko, co potrafisz i aby inni mogli z tego po prostu skorzystać. Więc, drogie skorpiony, życzę Wam wspaniałej kreacji z Wenus, która jest teraz w rybach. Dużo sił witalnych i cudownej pełni. Pa, do zobaczenia.